Hej kochani, to Emcia, witam was bardzo serdecznie na kanale Przyksiążki, a dzisiejszy odcinek to będzie mocno spóźniony T B R na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Będzie to, tak jak mówię, mocno spóźniony T B R na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, e, ponieważ po prostu wcześniej chciałam wrzucić jakieś tam inne filmy, na przykład Bookshelf Tour, więc właśnie dlatego ten odcinek pojawi się dopiero, no już właściwie po połowie stycznia. Pozwólcie, że będę tutaj się pochciłkować telefonem, ponieważ tam mam właśnie zapisane te wszystkie pozycje, które właśnie sobie umieściłam w tym T B R-ze. Więc może zaczniemy od serii, które chcę dokończyć. Są tutaj takie dwie serie. Pierwsza z nich jest seria Wojowników autorstwa Erin Hunter. Ja do tej pory czytałam dwa pierwsze tomy pierwszej serii. Chciałabym s-, przeczytać właśnie w, e, tym roku trzeci, czwarty, piąty oraz szósty. I jak już jesteśmy właśnie w tym temacie kończenia serii, to chciałabym przeczytać właściwie, można powiedzieć, takie dodatki do serii o rywalkach autorstwa właśnie Kiery Cass, czyli to jest Następczyni oraz Korona. Są takie dwie książki jakby tam piętnaście lat później, w każdym razie jakoś tam kilkanaście, kilkadziesiąt, coś takiego właśnie lat po tych wydarzeniach z tej podstawowej trylogii. Ja w sumie słyszałam dosyć niepochlebne opinie o właśnie Następczyni oraz o Koronie. Słyszałam, że właśnie tam główna bohaterka jest dosyć irytująca, natomiast mam nadzieję, że i tak mi się po prostu te dwa tomy jakoś tam spodobają, będą po prostu przyjemne, tak jak właśnie rywalki. I kolejną pozycją jest Ballada Ptaków i Węży Suzanne Collins, czyli tym razem jest dodatek do serii Igrzysk Śmierci, właśnie oczywiście też Suzanne Collins. E, jest to książka, która jest ogólnie bardzo polecana. Podobno właśnie mamy tam wydarzenia z tam któryś z pierwszych właśnie tych głodowych igrzysk, nie wiem, tam piątych, szóstych, coś takiego z tego, co mi się wydaje. I też tam podobno głównym bohaterem właśnie jest prezydent Snow, co też jest fajne, biorąc pod uwagę, że jakby jego postać nie została moim zdaniem jakoś szczególnie rozwinięta właśnie w tej ogólnie podstawowej trylogii, więc też jestem ogólnie bardzo tej książki ciekawa, bo tak jak mówię, naprawdę wielu osobom się podoba, bardzo dużo, dużo osób mówi, że jest naprawdę fajna, więc mam nadzieję, że mi też przypadnie do gustu. I kolejną pozycją jest książka, którą mam już fizycznie, jest to Złodziejka książek Markusa Zusaka, ponieważ właśnie teraz przechodzimy do dwóch książek o tematyce wojennej, no i właśnie pierwszą z nich jest Złodziejka książek. Jest to książka, która właśnie akcja dzieje się w czasie drugiej wojny światowej, natomiast z tego co wiem, jakby tutaj ta, ta wojna, ona nie jest jakby czymś, nad czym my się głównie skupiamy, tylko jakby bardziej tłem do tej historii. Z tego co wiem, mamy tutaj właśnie główną bohaterkę, która totalnie nie mam pojęcia, jak się nazywa, chyba Li-, no właśnie tutaj widzę na style, na tle okładki, jak się nazywa, ale totalnie nie jestem w stanie tego wymówić, chyba Liesel? Tak to się wymawia? W każdym razie mam tutaj jakąś tam główną bohaterkę, która właśnie kradnie książki, ponieważ książki są, e, zakazane. E, no i nie wiem za bardzo, jak tam ta historia się potem rozwija, za bardzo się nie wczytywałam. Wiem tylko, że mam tutaj główną bohaterkę, która jest właśnie tą tytułową złodziejką książek, właśnie kradnie te książki. No i też ciekawą sprawą, którą właśnie ogarnęłam, jeśli chodzi o tą książkę, to jest to, że właśnie tutaj narratorem jest śmierć, co też wydaje mi się, że może być ciekawe i podobno jest to taka śmierć, której jest jakby przykro, że ona musi zabierać tych właśnie ludzi, którzy umierają, więc to też mnie bardzo intryguje. Jestem ciekawa ogólnie, jak wyjdzie ze Złodziejką książek, czy mi się ta książka podoba, bo jest bardzo, bardzo lubiana, bardzo polecana, więc naprawdę jestem ciekawa. Kolejną pozycją też jest, tak jak mówię, właśnie powieść z literatury wojennej, że tak powiem. Jest to Azyl, czyli książka Albo to jest książka na podstawie filmu, albo powstał film na podstawie książki, coś takiego. W każdym razie wiem, że jest też właśnie film o tym samym tytule. To mamy chyba historię jakiegoś małżeństwa, którzy ukrywają właśnie Żydów podczas drugiej chyba, tak mi się wydaje, drugiej wojny światowej w warszawskim zoo i właściwie tyle wiem o tej książce. Nie wiem za bardzo nic, ale ja ogólnie jakoś tam literaturą wojenną się interesuję. Czytałam właśnie już kilka książek z tej literatury wojennej, podobały mi się, jestem zainteresowana ogólnie tym tematem, więc właśnie te dwie pozycje na moim T B R się znalazły i bardzo bym chciała je właśnie w tym roku przeczytać. Okej, na temat właśnie tych dwóch książek bardziej się rozgadałam, teraz już może pójdziemy trochę szybciej, żeby ten film nie trwał wieki. Kolejną pozycją jest My dwie, my trzy, my cztery autorstwa Sary Crossan, czyli właśnie autorki Tippi i ja. Ja o tej książce wiem, ja w ogóle tą książkę już kiedyś czytałam, zanim w ogóle jeszcze było takie boom na Tippi i ja. Ja w ogóle miałam, jak właśnie poczułam tą książkę z biblioteki, właśnie My dwie, my trzy, my cztery i próbowałam ją czytać, ale jakby jej nie dokończyłam, jak możecie się domyślić. To miałam wtedy, nie wiem, jakieś dziesięć lat, natomiast przytłoczyła mnie bardzo, ponieważ tam właśnie mamy przedstawioną historię głównej bohaterki, czyli bodajże Apple, coś takiego, ona miała jakieś takie imię związane właśnie z jabłkiem, e, która jest wychowywana przez babcię, ponieważ chyba jej tata umarł, a mama gdzieś wyjechała, coś takiego, w każdym razie nie ma rodziców, jest wychowywana przez babcię. Nie, chyba przypomniało mi się, że chyba ten tata żyje, ale jej, nią się nie zajmuje, tylko ją po prostu odwiedza. Coś takiego, w każdym razie główna bohaterka jest wychowywana przez babcię, nie rozwijajmy tego tematu. No i właśnie po prostu na początku tej książki cała akcja zaczyna się od tego, że właśnie nagle odnajduje się jej matka i po prostu ją zabiera do siebie właśnie od tej babci. No i się okazuje, że właśnie ta matka, znaczy ta główna bohaterka ma też e, jakąś tam przybraną siostrę. No i właśnie mnie ta książka bardzo przytłoczyła, bo tam no, było takie pokazane bardzo dosadnie właśnie to, jak ta matka w sumie potem zaniedbywała bardzo to Apple, chyba tak się nazywała główna bohaterka. W każdym razie nie będę wam też więcej opowiadać, żeby po prostu wam nie spoilerować. Ogólnie jestem ciekawa tej książki, bo po prostu jest książka właśnie autorki Tippi i ja, która mi się bardzo podobała. Też My dwie, my trzy, my cztery jest książką dosyć polecaną właśnie przez osoby, które czytały Tippi i ja i im się ta książka podobała, więc może przestaję gadać, tą książkę też bym bardzo chciała przeczytać. Kolejną pozycją jest Cień i Kość, czyli pierwszy tom trylogii Grisha autorstwa Leigh Bardugo, z tego co mi się wydaje. Ta trylogia też jest dosyć polecana, chociaż ostatnio słyszałam w sumie trochę negatywnych opinii. Wiem, że to jest właśnie książka fantastyczna, nie wiem zupełnie, o co w niej chodzi, natomiast wiem też, że Leigh Bardugo napisała jeszcze kilka jakichś tam książek serii, napisała też właśnie tą dylogię, nie duologię, dylogię, e, właśnie składającą się z dwóch tomów, czyli z Szóstki Wron oraz Królestwa Kanciarzy. E, więc właśnie te właśnie Szóstka Wron i Królestwo Kanciarzy też są to bardzo polecane książki, a ja właśnie bym chciała zacząć przygodę z tą autorką od właśnie tej trylogii Grisha, więc no jestem ciekawa ogólnie tej książki, czy mi się spodoba, czy jednak będę do niej raczej tak mm, mniej przychylnie nastawiona, tak jak też część osób, które ją właśnie czytały, bo nie jest to książka, która podoba się wszystkim, ogólnie seria. Potem kolejną pozycją jest też coś, co mam i co właściwie zaczęłam już czytać. Jest to Wojna makowa Rebeki F. Kuang, książka, e, która stała się ostatnio bardzo popularna, ponieważ e, Anita z kanału Book Reviews by Anita bardzo ją polecała, bardzo tą książkę jakby rozle rozreklamowała, można powiedzieć. E, też właśnie niedawno wyszedł, niedawno, dawno, no w każdym razie chyba Pod koniec zeszłego roku, z, tem, z tego co mi się wydaje, wyszedł drugi tom tej trylogii, czyli Republika Smoka i z tego co wiem, właśnie na wiosnę wychodzi trzeci tom, czyli to jest Bóg w płomieniach. Mi się zawsze wydawało, że to się jakoś inaczej nazywa, więc dobrze, że tutaj sobie sprawdziłam, jak to się nazywa, bo pewnie bym wam źle powiedziała. Ogólnie jestem tutaj na jakiejś trzydziestej stronie, no dwudziestej siódmej, więc za dużo wam nie powiem, natomiast już na razie bardzo mi się podoba styl pisania ogólnie właśnie Rebeki F. Kuang, to jak ta historia jest stworzona i polubiłam się już z główną bohaterką, ale w każdym razie mam tutaj przedstawioną właśnie historię głównej bohaterki, czyli Jin, e, która próbuje się dostać do takiej akademii wojskowej, szkoły wojskowej, coś takiego, ponieważ inaczej po prostu czekają gorszy los. Rin jest sierotą, którą właśnie opiekują się jacyś tam, wiecie, jej przybrani rodzice, totalnie nie pamiętam, jak oni tam mieli na nazwisko, mimo że to było tutaj już kilkanaście razy powiedziane. No i właśnie oni chcą ogólnie wydać za mąż, Rin nie chce właśnie wychodzić za mąż, więc po prostu stara się dostać do tej akademii wojskowej, bo to jest właśnie jedna jakby z dróg, którą powiedzmy może wybrać. No i co? Myślę, że to jest akurat pozycja T B R-u, którą zrealizuję, bo już właśnie tą książkę zaczęłam i jak na razie mi się naprawdę podoba. Zrobiła na mnie dobre pierwsze wrażenie, można powiedzieć. I przechodzimy do kolejnej książki, którą też mam ze sobą. Jest to pierwszy tom e, serii o żniwiarzu, która ma chyba pięć tomów, pod tytułem Pusta noc autorstwa Pauliny Hendel. E, ja o tej książce nie wiem absolutnie nic, poza tym, że mamy tutaj chyba główną bohaterkę, która pilnuje tego, żeby zmarli nie wychodzili z grobów, coś takiego. W każdym razie mamy tutaj podobno jakby ta książka opiera się na mitologii słowiańskiej, są tam różne właśnie nawiązania do tej mitologii. Ja o mitologii słowiańskiej nie wiem za wiele, wiem takie raczej podstawowe rzeczy, więc też chętnie się, myślę, dowiem więcej właśnie przez tą serię o żniwiarzu. Mam nadzieję, że ogólnie ta książka mi się spodoba, bo mimo że jest polecana, to też zdarzają się e, osoby, które po prostu jej nie lubią, więc jestem ciekawa, czy mi się spodoba, czy mi się nie spodoba. I mamy tutaj książkę, do której przeczytania zbieram się już strasznie długi czas. Jest, są to Małe kobietki Louise May Alcott. Mam nadzieję, że w końcu mi się tą książkę uda przeczytać, ponieważ jest to bardzo polecany klasyk, dużo osób mówi, że jest naprawdę fajny. Ja w ogóle też oglądałam film, on mi się tak szczerze mówiąc średnio podobał, ale jakby nie przez historię. Historia uważam, że jest fajna, chociaż no zakończenie tak nie do końca mi podpasowało, ale ogólnie sama historia jest fajna, więc też jestem ciekawa, jak to zostanie przedstawione w, właśnie w tej książce, bo jakby wydaje mi się, że film raczej nie jest jeden do jeden to, co się dzieje w książce. Raczej by to nie było zbytnio możliwe z pewnych względów, o których się nie będę teraz rozpowiadać, bo to za bardzo tutaj nie ma sensu. W każdym razie za Małe kobietki też bym się bardzo chciała właśnie w tym roku, który już nam się zaczął właśnie zabrać, ponieważ bardzo mnie ogólnie ta książka ciekawi. Wiem, że też jest więcej tomów właśnie tej jakby serii o małych kobietkach. Wiem, że są też chyba Dobre żony, Mali mężczyźni i jakieś tam inne tomy, więc też to jest taka dosyć rozbudowana seria, więc jakby mi się Małe kobietki spodobały, to na pewno będę miała co czytać, że tak powiem, z tego uniwersum. Okej, przez przypadek kopnęłam kamerę, więc mam nadzieję, że mimo wszystko kat się jakoś bardzo, bardzo nie zruszył. Przechodzimy już do kolejnej pozycji i właśnie kolejną pozycją jest książka, którą też mam. Są to Rzeczy ulotne Neila Gaimana, czyli zbiorek opowiadań tego autora. Ja ogólnie nie czytałam jeszcze żadnego zbiorku opowiadań od Neila Gaimana, więc jestem bardzo tej książki ciekawa. E, ogólnie właśnie zbiorki opowiadań tego autora nie są jakoś szczególnie polecane. Dużo osób mówi, że są gorsze ogólnie od takich jego pojedynczych książek, jak na przykład ta mitologia nordycka, Gwiezdny Pył czy cokolwiek, ale mam nadzieję, że mimo wszystko jednak większość z tych opowiadań mi się spodoba. Tym bardziej, że tutaj podobno jakby tematem jest jakiś tam Świat pomiędzy życiem a śmiercią, co brzmi bardzo intrygująco, bardzo mrocznie, czyli tak bardzo w stylu właśnie Gaimana, więc ja jestem ogólnie tej książki mega ciekawa, mam nadzieję, że mi się spodoba, bo ja ogólnie twórczość Neila Gaimana bardzo lubię. I przechodzimy do kolejnej pozycji, jaką jest Dwór Cierni i Róż Sary J. Maas. Ja jeszcze nie czytałam nic od tej autorki, no i właśnie pomyślałam, że może fajnie by było zacząć przygodę właśnie z Sarą J. Maas od właśnie tej trylogii o dworach, chociaż wiem, że jest jeszcze jakiś dodatek do tej trylogii i właśnie jeszcze podobno ma wyjść jakaś czwarta część, w sensie będzie miała chyba w tym roku premierę za granicą, z tego co gdzieś tam słyszałam. W każdym razie może nie wchodźmy w szczegóły. Z tego co wiem, właśnie ta trylogia jest retellingiem Pięknej Bestii, ale nie takim jakby bardzo, w sensie to są tam jakieś motywy z tej baśni, ale to też się tego jakoś tak bardzo, tego właśnie tej baśni, której niby ta seria miała być retellingiem, się nie trzyma, coś takiego. W każdym razie ogólnie Sarah J. Maas jest bardzo polecaną autorką, więc ja bym po prostu chciała coś od niej przeczytać. Nie chciałabym się za bardzo brać za Szklany Tron, ponieważ przeraża mnie strasznie grubość tych książek i też wiem, że dużo, dużo osób po prostu jakby utyka na piątym tomie, czyli to jest chyba Imperium Burz i nie może przebrnąć dalej, a ja bym czegoś takiego nie chciała, więc myślę, że właśnie zacznę od tej trylogii dworów, no i zobaczymy, jak mi się po prostu te książki spodobają. I kolejną pozycją jest też książka, którą mam ze sobą. Jest to dziesięć tysięcy drzwi Alix E. Harrow, książka, która ma, zbiera bardzo jakby takie rozbieżne opinie, niektórym się bardzo podoba, a niektó- dla niektórych jest po prostu ogromnym rozczarowaniem i bardzo się tym osobom nie podoba. Jakby jest strasznie mało takich opinii właśnie, że ta książka była dla kogoś średnia. Głównie albo są nad nią zachwyty, albo jest rozczarowanie, więc jestem mega ciekawa, jak ją odbiorę. E, ogólnie czytałam pierwszy rozdział i ta książka jest tak strasznie jakby, tak wiecie, baśniowo, pięknie napisana, ale strasznie też ciężko, więc ma czterysta stron i podejrzewam, że ciężko mi będzie też właśnie z tego powodu przez nią przebrnąć, no ale zobaczymy. Mam nadzieję, że jednak będę zaliczać się do tej grupy, które, którym właśnie ta książka się spodoba, no ale zobaczymy, jak przeczytam, co na pewno będę chciała właśnie w tym roku zrobić. E, I kolejną pozycją jest teraz seria, ponieważ właśnie mam tutaj, okazuje się, jeszcze jedną serię. Jest to seria, której jeszcze nie zaczęłam i która zaczyna się od Do wszystkich chłopców, których kochałam, potem jest e, P S wciąż cię kocham, a potem Zawsze i na zawsze, autorstwa Jenny Han, chyba tak się nazywa ta autorka, ale nie jestem pewna. No ale w każdym razie tutaj gdzieś powinny być, albo już przed chwilą były właśnie wklejone okładki tych książek, więc tam właśnie na pewno jest napisana autorka. Z tego co wiem, jest to po prostu e, właśnie taka typowo, typowo seria młodzieżowa, z której głównym wątkiem jest wątek romantyczny. Ja nie mam za dużych oczekiwań, oczekuję po prostu, że ta książka, ta seria ogólnie będzie taka lekka, przyjemna, odprężająca, że będzie miała właśnie ten fajny wątek romantyczny, nie jakiś cringe'owy i tak dalej, i że główna bohaterka będzie sympatyczna, a z tego co wiem, te wszystkie elementy się właśnie w tej serii znajdują, więc po prostu mam nadzieję, że przeczytam i że mi się spodoba. Już ostatnią pozycją jest Historia pszczół, czyli książka, która mnie bardzo ciekawi, ponieważ tam podobno mamy trzy linie czasowe. Jedna jest chyba Z roku chyba tysiąc dziewięćset coś tam, kiedy jak pszczoły były jeszcze, no właśnie tutaj mam przedstawiony jakby etap tego, jak pszczoły zaczęły wyginać. Nie wiem za bardzo, jak się odmienia słowo wy-, wyginąć, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nieważne. W każdym razie mamy tu właśnie te trzy linie czasowe. Pierwsza jest właśnie chyba tam z tysiąc dziewięćset któregoś tam roku, z tego co się orientuję. Kolejna jest chyba z dwa tysiące siódmego roku, kiedy pszczoły już właśnie zaczęły powoli wyginać. Chyba tak odmienia się to słowo. A potem mamy właśnie jakąś tam linię czasową z przyszłości, kiedy pszczoły już wyginęły i właśnie mamy tam przedstawione, jak ludzie się sobie bez nich radzą, bo jak wiadomo, bez pszczół no nie byłoby za bardzo pożywienia czegokolwiek, no bo właśnie pszczoły zapalają, e, wiecie, różne tam warzywa, owoce, rośliny, wszystko, więc jestem tej książki ogromnie ciekawa, jestem po prostu ciekawa najbardziej właśnie tej linii czasowej z przyszłości, jak właśnie tam to wszystko autorka przedstawiła, bo to właśnie chyba jest autorka tej książki, więc co, to tyle jeśli chodzi o ten dosyć chaotyczny T B R na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, ponieważ tutaj się troszeczkę rozgadywałam na temat tych książek, opowiadałam wam o jakichś tam może rzeczach nie do końca związanych z daną książką, o której wam akurat opowiadałam. Teraz mam nadzieję, że tak czy siak ten T B R wam się spodobał i nie przeszkadza wam to, że on jest właśnie taki trochę spóźniony, że właśnie wstawiam go dopiero teraz, nagrywam go dopiero teraz, mimo że jest połowa stycznia. No i co, myślę, że może za rok zrobimy sobie właśnie jakąś konfrontację na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, żeby zobaczyć, ile z tych książek przeczytałam. Na pewno wiem, że przeczytam Wojnę Makową, ponieważ już tą książkę zaczęłam i mi się podoba, więc mam zamiar ją skończyć. Jak zresztą książek będzie, nie wiadomo, zobaczymy właśnie za rok. No i co, mam nadzieję, że właśnie film Wam się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście koniecznie zostawcie łapeczki w górę pod tym filmem i zasubskrybujcie kanał dalej, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. No jeśli chcecie, możecie mi w komentarzu napisać, jeśli właśnie macie czas, ochotę i jakie książki Wy chcielibyście przeczytać w właśnie tym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, jakie książki znajdują się właśnie w Waszym T B R na ten rok. Nie wiem, to może być zarówno dwadzieścia jeden pozycji, tak jak w moim przypadku może być pięć, nie wiem, może być dziesięć, ile chcecie. Możecie mi właśnie napisać, chętnie sobie poczytam. Więc to ja już przestaję gadać, tylko się z Wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!